Panie burmistrzu, do końca roku trwa modernizacja w PWiK, w związku z czym są przekroczone normy w wodzie w naszych wodociągach. Norma żelaza przekroczona jest dziesięciokrotnie, w przypadku manganu jest to przekroczenie trzykrotne. Woda ta została warunkowo dopuszczona do spożycia.
Dzień dobry, witam Państwa. Tak, faktycznie nasza woda zgorzelecka jest czasowo dopuszczana do spożycia przez Sanepid. Oznacza to, że nadaje się do spożycia, można z niej korzystać po przygotowaniu. Ma przekroczone niektóre normy, w związku z tym też to czasowe dopuszczenie. Niemniej jednak woda w krótkim okresie czasu nie jest szkodliwa dla zdrowia. Owszem, jeżeli by się ją spożywało przez 5, 6, 10 lat, to wtedy tak, to wtedy przekroczenia żelaza, manganu wpływałyby na zdrowie. W krótkim okresie czasu takiego ryzyka nie ma, dlatego też Sanepid ją dopuścił do spożycia. Sprawa wygląda następująco. Modernizujemy zakład uzdatniania wody po to, żeby w kranach woda była lepsza. Wymieniamy w tej chwili filtry wody, dwa filtry są wymieniane. Zakład wodociągów pracuje na dwóch filtrach, a zwykle pracuje na czterech. W związku z tym no, te dwa filtry, jeszcze w dodatku stare, radzą sobie jak mogą, niemniej jednak ta woda faktycznie nie jest tak dobra, nie jest tak czysta, jeśli chodzi o skład mineralny, jak być powinna, według tych ostrych standardów, które obowiązują w Polsce. Niemniej jednak pierwsze dwa filtry zostaną wymienione do końca sierpnia. Zakład zostanie przeniesiony do pracy na te dwa filtry nowe, dwa filtry stare zostaną znowu zdemontowane i będą wymieniane. To potrwa znowu półtora miesiąca, z tym, że już po wymianie tych pierwszych dwóch będzie ciutkę lepiej. Nie oznacza to, że woda będzie już kryształowo czysta i będzie spełniała wszystkie normy. Niemniej jednak będzie już, myślę, że widoczna poprawa, a po półtora miesiąca, czyli gdzieś w okolicach początku października, kiedy znowu będą cztery filtry, cztery nowe filtry, woda będzie lepsza, taka, że będzie odczuwalne to u nas wszystkich mieszkańców Zgorzelca.
Czyli nie obawia się pan, że mieszkańcy na przykład pójdą do Rzecznika Praw Konsumenta i będą żądali za ten okres obniżenia opłaty za wodę, która na dzień dzisiejszy nie jest pełnowartościowym produktem?
Znaczy powiem tak, mieszkańcy mają prawo pójść do rzecznika konsumentów, mają prawo domagać się obniżki ceny wody. Niemniej jednak powiem tak, zakład, pan prezes tłumacząc mi, dlaczego nie chce zgodzić się na obniżkę wody, Przekonuję, że woda jest dostarczana, koszty dostarczenia wody nie zmalały. Owszem, produkt może nie jest tak dobry jak był, niemniej jednak wszystkie koszty, cały proces technologiczny odbywa się praktycznie bez zmian, poza tymi dwoma filtrami. W związku z tym no, nie ma podstaw ekonomicznych do tego, żeby obniżyć ceny wody. To nie jest tak, że sprzedajemy samochód, który ma 4 poduszki powietrzne i chcemy za niego 100 tysięcy, demontujemy 3 poduszki i chcemy za niego 70 tysięcy, no bo nie jest produktem pełnowartościowym. Tutaj koszty nie spadają. W związku z tym też no, prezes, dbając o kondycję finansową firmy, no nie chce się zgodzić na to, żeby obniżyć ceny wody. No i ja go tutaj w tym względzie go rozumiem, aczkolwiek też chciałbym, żeby ta woda była lepsza, no bo ja też w tej wodzie się myję, tą wodę piję, także tutaj no tak to wygląda.
Przejdźmy dalej. Jest sprawa bezpłatnego internetu, który był pana jednym z haseł programowych. Był pan ostatnio w Bielsku Białej, podglądając tamtejsze rozwiązania. W związku z tym mam pytanie, czy będzie pan korzystał z doświadczenia na tamtym terenie i czy na przykład nie byłoby taniej ewentualnie skorzystać z infrastruktury lokalnych dostawców, którzy mają już swoją sieć bezprzewodową?
Znaczy, żaden z dostawców nie ma sieci bezprzewodowej na terenie całego miasta. W tej chwili wysłali, faktycznie byłem w Bielsku Białej, chcemy oprzeć technologię na budowy sieci bezprzewodowej na technologii tak zwanej WiMAX. Jest to przedsięwzięcie, do którego udało mi się przekonać okoliczne gminy, czyli gminę wiejską Zgorzelec, okoliczne gminy powiatu zgorzeleckiego, czyli Pieńsk, Zawidów, Sulików, nawet Bogatynię. Także myślę, że tutaj wspólnie będziemy chcieli zrobić bezpłatny internet dla powiatu właśnie w oparciu o technologię WiMAX. Jest to przedsięwzięcie, które ma dostarczyć mieszkańcom bezpłatny internet, a jednocześnie które daje szansę miastu do sprzedaży pewnych usług internetowych, na których będzie można też w części pokrywać koszty tego bezpłatnego internetu. Oczywiście przy budowie tej sieci zaprosimy lokalnych przedsiębiorców do współpracy, bo jeżeli już mają na przykład sieć hotspotów, które, no nie będę całej technologii opowiadał Państwu, ale które też będą mogły być wykorzystane do dostarczenia bezpłatnego internetu, to będą mogli w ten projekt wejść. Tutaj nie ma przeciwwskazań. W Bielsku Białej taka sieć działa komercyjnie, sprawdza się, jest to naprawdę dobre rozwiązanie. Na razie wysłaliśmy do Bielska Białej mapy terenu, ukształtowania terenu. Tam specjaliści, którzy budowali tamtą sieć, określą, ile masztów byśmy potrzebowali na terenie powiatu, ile hotspotów na terenie Zgorzelca. I Da nam to możliwość oszacowania kosztów i przymierzenia się do tego, żeby zbudować dobry program inwestycyjny i dobry program, z którym wyjdziemy o dotacje unijne.
Czy w tym momencie nie boi się pan na przykład, jeżeli już będzie ten bezpłatny internet u nas w mieście, czy nie boi się pan, że będzie to po części konkurencją dla lokalnych dostawców, którzy po prostu mogą w ten sposób stracić klientów, jeżeli mieszkańcy będą ten internet mieli udostępniony bezpłatnie przez Urząd Miasta?
Po części tak, po części na pewno prywatni inwestorzy muszą się bać, że mogą stracić część klientów. Niemniej jednak założenie naszego internetu jest takie, żeby dał możliwość wejścia na strony internetowe, skorzystanie z informacji zawartych w internecie. On nie będzie konkurencją dla dobrych dostawców. To znaczy, że jeżeli ktoś dostarcza szybki internet po łączach stałych, wtedy my nie będziemy konkurencją, bo my nie jesteśmy w stanie poprzez sieć powietrzną, czyli bezprzewodową, dostarczyć internetu takiego, jak dostarczają lokalni, czy też nielokalni, bo to telekomunikacja, to też inne firmy, dostarczają po łączach sztywnych, czyli po kablu szybki internet i internet radiowy nie spełnia tych zadań, które spełnia internet po kablu. Ale jeżeli ktoś dostarcza internet o małej przepustowości, no to tak, my będziemy konkurencją, ale trudno, no trzeba na rynku być sprawnym. Tak czy inaczej, jeżeli ktoś dostarcza taki internet, to z czasem to przedsięwzięcie jego upadnie, bo ono nie będzie atrakcyjne dla odbiorców. W tej chwili no to minimum to jest te 512 kilobajtów, a po radiu to jest zbyt duża przepustowość już dla radia i my się bardziej będziemy chcieli skupić na niskich przepustowościach, tak żeby można sobie było pooglądać strony internetowe, ale na przykład nie ściągnąć film, bo do ściągania filmu trzeba mieć dobre, sztywne łącze i to, myślę, jest odpowiedź na pana pytanie.
Czy jest zrobiony już wstępny szacunkowy koszt, jaki byłby tej inwestycji?
Tak jak powiedziałem, czekamy na odpowiedź z Bielska-Białej. Musimy wyliczyć ilość masztów. No mówię, to w tej chwili się zmieniła troszeczkę koncepcja, ponieważ te gminy lokalne wyraziły chęć przystąpienia do tego projektu i chcemy wspólnie razem zbudować taką sieć bezprzewodową. I to jest rozwiązanie, które pozwoli nam trochę zaoszczędzić pieniędzy, mam nadzieję. I dlatego też czekamy na odpowiedź z Bielska-Białej. Wtedy będziemy wiedzieli już tak mniej więcej, może nie tyle mniej więcej, będziemy wiedzieli, jak określić te koszty szczegółowo.